Uwaga.
<laughs> Grubo.
Deta, czy takim szerokim. White, kurwa, wsiadaj mu. O, dobra, Raptor.
Otwora, otwiera, bo jeszcze Otworzycie?
Bo wy... Otwieram. Proszę. Siada ktoś?
Buszu, to druga winda się otworzyła.
Chybacie czy...
Aha, czary mary.
A? Puszczam.
Pełna to była ten, Enterprise.
Ale gdzie Gdzie jest? Gdzie jest?
No żeby ona miała kurwa te dwie tarcze S trzy, to było Mistrzostwo Świata, albo jedną chociaż S trójkę.
O, tak trochę jest za miękka, nie?
To jest za miękka, a takie uzbrojenie, że o Jezu. I pilot ma działka, i tu są
Chyba, że-
Jest strasznie prądożerna, jeśli chodzi o tarczę, nie?
działka.
Bo
Wiesz, może dostanie jakieś dopieszczenie.
na każdą
Naprawdę warto. To jest, to jest
Chyba, że, chyba, że hull będzie dobry na niej, nie? To też może być tak.
<laughs>
Pojebani.
Nie, więcej, więcej nagany poproszę, więcej nagany.
Czekajcie,
Mocy, mocy.
Nie no, mamy max na nagany, nie?
Więcej piu, piu, piu,
Nie.
Posłuchasz mi tego skurwysynka.
Ustawcie sobie na
A, widzę, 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 stój. Tu jest.
Nie ruszaj się, kurwa, tak mocno. Tutaj go, kurwa, dopadłem go.
Dobra, jest. Padnięty. Jeszcze coś tam próbuję?
No siedmiu tam jest jeszcze, nie? Więc patrzcie, uważnie.
A ma znaczniki?
No, widzę, widzę.
Ja nie widzę wszystkich. Ja nie widzę ich znaczników.
Czekaj, podlecę bliżej.
Leży, chyba strażnik.
O, dobra, nie, nie, nie ruszę się.
Na dole, na dole.
O, jest kolejny, stop, stop, stop.
Dobra, jeden leży.
A, leży. Kolejny.
Ami.
Tam.
Eee, zrespili się na schodach. Schody, drugie piętro. Jezus Maria. Jaka sieka. Uważaj, bo skrzydełkiem zahaczysz.
Nie, to jest, sorry, to jest y, trup.
Lewa, prawa?
Może zrobiłem.
Lubię.
Zapiszę się na Ursie od razu.
Otwartych drzwi tylnych od Ursy, bo szaleje Ursa wtedy.
Dobra, desant.
Bocznym, bocznym trzeba wchodzić.
Jestem gdzieś w cholerę.
To tam jest statek?
Ja zamykam.
Wypadłem?
Może.
Tu sprawdziliście wszystkich na wejściu?
No tam nie było nic.
Muszę podejść <clears throat>
Imersja.
No. Udało im się w końcu.
Mhm. Ale to ja na przykład już misji nie mam, nie?
Co jest, kurwy synki? Auć.
O kurwa, cel.
A żeś mi siepnął.
Kogo, ciebie?
No.
Sorry.
Leżą.
Wszyscy.
To nie ma jak wyjść po prostu.
O.
Jest, jest, jest. Zaraz się pokieruję.
Znalazłem Gamma Plus. To nie jest low light, tak?
Dobra, ale nie, nie ruszaj się.
L L to są e, low light.
Do tej dziurki.
Kurwa, na chuj to...
Do tej dziurki.
Następny.
No, no i wyskocz, no. <laughs>
Po to...
Dobra, przeskakuj nade mną.
Po to skakałem.
Przeskakuj.
No, nie da się, czekaj.
Jak się nie da.
No nie, nie, za duży jesteś.
O ja pierdolę.
Czekaj, a idzie coś tam wrzucić wam?
A teraz? Skrzynkę z pojazdu.
Skrzynka. Skrzynkę niech nam rzucą. Dobra.
Znaczy w sumie tak, dobra. Może być Inka. No trójka na klacie i na tym.
Raptor jest.
Gdzie?
Jezus Maria, gdzie jest z cyckami na wierzchu? Tu, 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 tu jesteś. Tu leżysz.
Gdzie, gdzie, gdzie? A, no, spoko.
Weź coś załóż. Gdzie? To się kameruje, dzieci to będą oglądać. Weź.
Ale patrz jaka chuda.
<laughs>
Weź coś załóż, bo...
Czekaj, zobaczę, czy, czy broń jeszcze wyciągnę.
Robisz konkurencję dla tartaku, ej.
Ale te, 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 ta, ta, ta bielizna to kurna taka cio-, ciocia klocia, nie? A i są na przykład ten w sklepach kamery, nie? Go, nad gościu ma nad, nad tym, nad stanowiskiem swoim e, ten monitor i normalnie widać na, na tym u jego na kamerze, nie? I ty, Mun do tego, do Karaka wchodzi Arrow? To mi się kojarzyło, że
Nie.
Tak, tak.
tak?
Tak.
Chodził chyba.
Tak, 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 tak.
To na rozłożonych skrzydłach, nie?
Tak.
Mówili, że nie. E, dobra, Burzu, jesteśmy na tym.
No jak do Karaka? Do Karaka.
Możesz iść poszukać.
Ja no, ja wczoraj, kurna, tylko że ten Morgoth mi od razu zamknął hangar, nie? Ja byłem ze złożonymi skrzydłami. Nie wiem, czy ktoś wchodził teraz? A
Szaruję misję.
Ja stoję na warcie. Zobacz co jest z F cztery.
Widzę właśnie, jak ktoś tam chodzi jak N P C.
<laughs> No.
Kto to kurwa strzelał?
Ja.
Czyżbyśmy ten? Pełna immersja teraz?
O, jest, pojawił się. Widzicie?
Ja jestem out of ammo, nie mogę strzelać.
Uważaj na kominy tylko. Nie zabij nas, ty wariacie.
Tam są zapasowe armory, więc tam chyba się nie zmieści.
Tak, żeby mu tylko nie spadły, bo właśnie widzę, że skrzynki latają. Jak pojebane mu spyty srasz z skrzynkami.
Dobra, tutaj, no. Uwaga. Nagrywajcie. Mun, dawaj. Rozbieg, odsuń się, odsuń się. Kto mi zamknął drzwi?
O, sorry.
Kurda. Odejdź, odejdź, nie ruszaj. Uwaga.
<laughs> Grubo.
Lup. O.
Żyjesz? Burzu, żyjesz?
Nie. <laughs> Kabum.
Nie.
<laughs> Ale czekaj, moje ciało zaraz wypłynie.
O Jezu, tu jakieś, wiecie co, jakieś artefakty mi się z tą wodą robią ogólnie.
Stój, za nisko, za nisko, za nisko.
Z wodą?
Ja też mam takie, no.
No.
Ciężkie artefakty są.
A ty jesteś na tym, na wulkanie?
Nie, nie.
Tak, ja jestem na wulkanie.
Ej, wypłynął chłop dupą do góry.
Na wulkanie się woda.
<laughs>